Święte imię Jezus, święte imię Jezus, jest na ustach mych i w sercu mym, mocy Ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus, jest na ustach mych i w sercu mym, mocy Ducha uwielbiam Cię.
Witajcie w piątkowy poranek. Jak co dzień chcę Cię zaprosić do dobrych myśli. Dzisiaj o Jezusie, o imieniu Jezus. Moi drodzy, dzisiejsze pierwsze czytanie, właściwie ostatnie zdanie pierwszego czytania, scena, kiedy to Piotr apostoł, już teraz napełniony Duchem Świętym, kiedy raptem minęło troszeczkę czasu tylko, chwilę wcześniej, wystraszony, trochę lęku, zaparł się Chrystusa. Dzisiaj widzimy go napełnionego Duchem Świętym, kiedy staje przed starszymi ludu, kiedy daje mocne świadectwo, kiedy mówi wprost, że to, co zrobiliśmy, to, że ten chory odzyskał zdrowie, to Jezus, tak? To w Jego imieniu odzyskał zdrowie. W imieniu Jezusa, którego wy ukrzyżowaliście, a którego Bóg wskrzesił z martwych, że dzięki Niemu ten człowiek stanął przed wami zdrowy. Piotr, który już się nie boi, Piotr, który pełen Bożej odwagi, staje i mówi w prawdzie i głosi Jezusa Chrystusa. I ostatnie zdanie. Nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być zbawieni. Moi drodzy, w imieniu Jezus jest nasze zbawienie.
Nie ma w innym zbawienia, bo nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest. Nie ma w innym zbawienia, gdyż nie dano nam ludziom innego imienia, w nim zbawienie jest.
Dzisiaj chcę tak bardzo mocno zachęcić Cię i zaprosić, żeby to imię Jezus było jak najczęściej w Twoim sercu, na Twoich ustach i w Twojej modlitwie, ale też w Twoich słowach. Imię Jezus, byśmy głosili imię Jezusa Chrystusa, że to w Jezusa wierzymy, że to w Jezusie jest nasze życie, że to w Jezusie jest zbawienie. My czasami zastanawiamy się, w jaki sposób świadczyć, nie wiem, w swojej pracy, na swojej uczelni, w swojej rodzinie. Czasami może myślimy sobie, że dobrze by było dać jakieś długie świadectwo, że dobrze by było coś bardzo mądrego powiedzieć. Jasne, pewno niejednokrotnie tak. Ale czasami po prostu głosić imię Jezusa, czyli przyznawać się do Niego. Ale nawet nie tyle mówić, jestem katolikiem, jestem wierzącym. To też okej. Ale przyznawać się do Jezusa, a więc mówić, wierzę w Jezusa, w Jezusie jest moje życie, Jezus jest moją drogą. Proste zdanie, proste zdanie. Ale skoro w żadnym innym imieniu nie ma zbawienia, to w imieniu Jezusa jest nasze zbawienie. To Jego imię głoszone, nawet w taki najprostszy sposób, nawet jakimś jednym zdaniem wypowiedzianym z wiarą, my naprawdę świadczymy, przyznajemy się do Jego imienia. I to imię ma moc, by rozpalać u innych wiarę. A więc niech imię Jezus będzie mocno w naszych sercach, na naszych ustach, w naszych rozmowach. W Jego imieniu jest nasze zbawienie, nigdzie indziej. Niech to imię będzie tym imieniem, do którego się przyznajemy, które głosimy, które wyznajemy. Życzę Ci dobrego Bożego dnia. Niech Pan Ci błogosławi. Niech Jezus Chrystus będzie dzisiaj mocno przy Tobie. Dobrego Bożego dnia Ci życzę.
Święte imię Jezus, święte imię Jezus jest na ustach mych i w sercu mym, w mocy Ducha uwielbiam Cię. Święte imię Jezus, święte imię Jezus, i w sercu mym, w mocy Ducha uwielbiam Cię.